Badania DNA wykazały, że znalezione zwłoki należą do poszukiwanego listem gończym Jacka Jaworka. Z innych ważnych rzeczy ostatnio wyciekły dwa zdjęcia zrobione najpewniej podczas oględzin ciała. Fotografie są drastyczne, więc w całości ich tu nie pokażę. Na jednym pan leży na ziemi w klapkach z raną postrzałową głowy i obok broń. Na drugim widać zmasakrowaną twarz z bliska, a po lewej stronie kadru dłoń w niebieskiej rękawiczce podtrzymująca mężczyznę za ramię. To wskazuje, że zdjęcie zostało wykonane przez kogoś ze służb. Podobno najpierw trafiło na zamkniętą grupę dla policjantów, a stamtąd obiegło internet. Fotografia potwierdza, że Jaworek w żaden sposób się nie kamuflował. Był ogolony i przystrzyżony. Nie wyglądał na gościa, który przez ostatnie 3 lata biegał po lesie i bawił się w survival. Ktoś ewidentnie trzymał go pod swoim dachem i mu pomagał. Jak myślicie, czy sprawa niedługo się wyjaśni?